Dziękuję za udzielenie głosu. Co ja tu robię?
Poor Doctor Young. Still, you know how Mister J hates a squealer.
Ale gdzie my w ogóle jesteśmy?
Talking about squealers.
W Toruniu czy na Białorusi?
Oh, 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 somebody help me!
That old loony actually thinks he runs this place.
Absolutnie nie może.
Talk about crazy. Well, Bats, places to go. Get it, boys. If he gets up, knock him down, but not too rough. Mister J needs him at the party.
Tajemnice bolesne. Ale już na nic nie czekam, na spokój tylko. Natomiast i tworzy obronę terytorialną i życzymy, żeby mu się też udało. To jest upodmiotowienie społeczeństwa naszego, które jest w dużej mierze zaczadzone. Czy odczadzenie przychodzi łatwo?
Oracle, Doctor Young is dead.
Nie.
Have you figured out a way past these security gates? Before she died, she told me there's a production plant hidden somewhere in the gardens.
The Wayne Tech security protocols seem to be hack-proof. Lucius did a good job. It's a two-part biometric sequence apparently generated by the Warden using a code sequencer.
And destroyed by Joker in the safe explosion. Harley Quinn has the Warden, and he's the only chance we have to get past these gates.
Okay, good luck.
W rodzinie to jest tata, mama, ciocia, babcia i podwórko. I różaniec odmawiają. No i trzeba było od strony prawnej to wszystko ułożyć. Ile to zabrało czasu? Więc tego dnia nawet y, słońce się zaćmiło i ziemia zadrżała. No.
Harley Quinn just went through. Why she got the old man with her? Maybe she likes older guys. Stop yakking, you'll ruin everything. Jeez, calm down.
I tu już było coś mdlało, tu chyba ze trzy panie wynosili ostatnio. Co to była za uroczystość? Bo to jest wielka sprawa.
Batman is dead
Haven't you noticed that someone's missing down there?
Przede wszystkim jeszcze tylko dwa zdania, bo ja już te zasługi wyliczałem i na ogół one miłe są i nie tylko.
Hey, Bats, you gonna join the party or what?
I dam przykład, a nawet dwa.
Joker tells you to kill the bat. Joker told me to kill my sister once. Did you do it? Hell yeah! It's the bat!
To są fakty. To jest jedno. I drugie, moi drodzy,
This is the warden. It is vital everyone unload their sidearms immediately. Ah, I recommend unloading them into... I can't read this. Yeah, unloading them into your head.
no podziwiam cię, Jasiu, że przyjechałeś, tak. No. Oni teraz i w Gdańsku trochę odważniejsi są. No. To nie jest tak, jak mówią, że to dla tych tam starszych, trzecie, czwarte pokolenie.
Not so tough when we're not strapped down. Yeah, wanna check my pulse now, Doc? Not gonna be so easy. He's here! Cool! That all you have, Bats?
Ja mówię, proszę panią, stoicie nad grobem i nie słuchacie Radia Maryja? No, no, no.
Time you didn't
Ale mówię, ja wam życzę długiego życia, ale czas się nawracać.
think that's a very negative outlook on life, Victor.
To trzeba udawać, że się nie słyszy.
And how you lost all the money gambling. Why do you keep saying that, Victor?
The only thing that does matter is the mark. Have you seen my work, Miss Cassie?
If you're referring to the marks on your...
Of course I know my ladies having marks. And I have a secret for yours.
Alleluja i do przodu.
You hit like an old man!
I choć już bramy miłosierdzia zostały już zamknięte, to przecież miłosierdzia blask świetlany nie stracił swej mocy. Wszędzie pragniemy życzyć, abyśmy byli dobrzy jak chleb.
Stop! Stop, Batman, please! You've got to help my babies!
I'm really not interested in a bunch of flowers, Ivy.
They're in pain, crying for help!
Just stay where you are. Last thing I need is you running free.
Poor children. I'll save you.
Bo on, on był profesjonalistą. I można powiedzieć, że są ludzie wyciosani z jednego pnia, u których wszystko jest poukładane. I to co do ludzi, co do Boga, co do ojczyzny, co do rodziny i co do wartości. A doświadczenie uczy, że zawsze trzeba zachować roztropność i mieć oczy i słuch otwarte na wszystko, co się dzieje wokół.
Harley!
Ah!
You have to help me.
Ivy? Gee, you look like crap. Maybe I can sneak you some shampoo.
The plants, can't you hear them? They're crying out to me in agony.
Yeah? Well, I really don't have time for this.
Please let me out. They'll die without me.
I don't know, Red. You're not on Mister J's party list. Oh, well.
Uh, please!
Uh, ah, what the heck. I'll cut you a break.
That feels so much better. Mm.
<sighs> She's a good kid.
I could watch those two all day. What a riot! And speaking of riots, here's a bit of civil unrest I cooked up just for you.
He's taken control of the security overrides. I have the sequence generator, but without the terminal in my office, it's useless.
Your terminal has been destroyed. Give me the sequencer.
What? Oh, yes, of course. It's useless. Half the code won't get you anywhere. We're trapped in here.
W każdym domu, każda babcia niech zaprasza na kotleta schabowego, niech zaprasza na rosół, na ciastka. I z wnukami też mówi, razem z dziadkiem. I rodziców, i wnuków. Bo słuchajcie, bo idzie straszny walec. Chcą nam wyrwać wiarę.
Surprise! You know, Bats, I always thought there was a spark between us. <laughs> Well, now there is. I know, I know, you're shocked. <laughs> Come and get me, Bats. I double dare ya.
Idzie. Księży nazywają pedofilami, homoseksualistami, jeszcze nie wiem co. Imperatorami. No. Nie tak piszą?
Hey, B-Man, go easy on my boy.
Jak robią te, te, te marsze, jaka to równość. Jaka to równość. Nigdy z faceta nie będzie kobieta. No. Jaka to równość. No, czekaj. Oni naturę chcą zmienić. To iść tam, iść i księża też, nie zostawiać arcybiskupa samego. To jest hańba. Myśmy w komunizmie dawali sobie radę, a teraz nie? Także to i będzie, każdy niech będzie taką gwiazdką.
Little hint, boys. Keep away from the fist. That's not fair, Bat Brain. Hey, B-Man, go easy on my boy. Was that as easy as it Huh. Well, it won't be so easy trying to catch me. Mwah!
No to kurwa, gdzie my żyjemy? Co to za burdel? Po cholerę te wybory? Po co wybierać tych prezydentów, tych pajaców? Po co tych posłów? To całą menażerię? Po co polski podatnik płaci tym leniwym skurwysynom, jak to do jasnej cholery nic nie działa? Pogonić tą pierdoloną hołotę, bo tu nikt nie, nie, uczciwie nie zarabia pieniędzy. Jestem przerażony. Takie kreatury rezydują z takimi życiorysami, takie laurki tutaj wybeszali. To ja pytam, co te skurwysyny tam robią?
The door will night himself.
Jakie tutaj służby w tym kraju działają?
How's it hanging, Bats? Got a little problemo for you. See those two guards over there? I know. Shocking. How you gonna save them? No fair. That's cheating, Bats. Time to turn up the pressure. Two minutes. A girl could have hours of fun with a toy like that.
Apeluję do młodych policjantów, którzy będą lojalnie wykonywać rozkazy, przestrzegać prawa, popychać, obrażać, zerżnąć dupę pału tym sukinsynom. Jeden wy, wyciągnął z banku osiemdziesiąt milionów, do dziś się nie rozliczył, drugi to już nie wiadomo na kogo kablował, pysk mu się utuczył jak u wieprza. Pora go wyprowadzić do rzeźni. Oczywiście mam tu na myśli sąd.
Down, one to go. Time for me to go, Bats. I'll miss you. Not. Oh, and now you have only thirty seconds to get out. Bye-bye.
We need to get the security gate down. Hurry! Quick, get out!
Move it! Get out of here, now! Oh, I thought we were both gonna die in there.
You're safe now.
You going after that crazy witch? I saw her heading out of the doors we got out of the room.
She won't get away. I'll stop her and then her boyfriend.
Good. Listen, I'll go try and get the ventilation system working. If you find her, don't go easy on her. For me.